Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a z tej strony Bella LPS. A dziś przygotowałam dla Was DIY. Będzie to wianek. A potrzebne rzeczy do niego to takie kwiatuszki oraz klej na gorąco. Ja wszystko kupiłam w sklepie papierniczym. Tak, i to tyle z rzeczy potrzebnych do zrobienia. A ja ten DIY robię z kanału The Dog LPS, ponieważ ja nie umiem robić takiej rzeczy, a chcę Wam pokazać, że to jest naprawdę proste i ładne. A więc najpierw bierzecie sobie kwiatki, ja zmieniłam kolor, 4 takie pojedyncze kwiatki. I teraz bierzecie je tak na krzyż i oplątujecie sobie tego drugiego kwiatka w ten sposób. I robicie tak do końca. A więc po prostu dokładacie kolejnego kwiatka, zaginacie i ten drucik po prostu trzeba przełożyć przez kwiatka i go oplątać. I robicie tak, aż wszystkie kwiatki się skończą. I to by było w sumie na tyle, tylko trzeba to jeszcze skleić, żeby się tak nie chwiało. Jak to skleję, to do Was wrócę. Ok, ja już to skleiłam i zawiązałam tutaj. I to wygląda o tak. Tutaj posklejałam po prostu te kwiatki. No i tak to wygląda. A LPS prezentuje się tak w tym wianeczku. I to już na tyle w tym filmiku. A jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i do następnego odcinka.